Siemanko, przed wami druga odsłona magazynu hip-hopowego Strefa 34. Tym razem zobaczycie, jak Sensi i DJ Lem szlifują swoje skillsy na próbowni. Porozmawiamy też chwilę o nowej płycie, nad którą Sensi pracuje wspólnie z Adamem Ostrowskim. W drugiej części programu porozmawiamy z DonGURALesko. Rozmowę tą przeprowadziliśmy kilka dni temu przed koncertem w klubie Rura. Góral opowiedział nam chwilę o swojej najnowszej płycie, którą właśnie promował album Projekt Jeden z Życia Moment. Sprawdźcie to.
Mówią do mnie Sensi, nie strictly, choć styl strictly storytelling. Mówiąc o rzeczach sercu bliskich, spłacam zaciągnięty wcześniej street credit. Zajawki z potrzeby daję message, za który ludzie chcą robić przelewy. Nadaję do ciebie na falach, dopóty dopóki jest o czym gadać. Po bitach latam bez opóźnień, bo to nie miejska komunikacja, nie seksualna edukacja w polskich szkołach. Złapał za majka ktoś spoza koła adoracji, czas nastał.
Sensi, spotkaliśmy się na waszej próbowni, z nami DJ Lem oczywiście. Powodem naszych odwiedzin jest płyta, nad którą pracujesz z Ostrym. Jednak zanim przejdziemy do tego projektu, chciałem wrócić do płyty Wiapę. Płyta szczególna dla mnie ze względu na to, że kupując ją od ciebie, wtedy z tobą się poznałem. Po drugie płyta, która no dała mi wiapę i poruszyłeś na niej naprawdę ważne rzeczy, które cały czas są aktualne tak naprawdę. Powiedz jednak, jak właśnie ocenisz tą płytę, bo jednak no nie było jakieś, nie zrobiła szumu, że tak powiem, na polskiej scenie muzycznej.
Nie zrobiła. Nie zrobiła i wiesz, ale z drugiej strony to było wtedy bardzo świeże, nie? To ja naprawdę do tej pory uważam, że to było świeże, bo wydaje mi się, że dopiero jakiś czas później ludzie zaczęli szybko nawijać. Niemniej jednak szału nie było, jakość była w ogóle fatalna, ale płyta mi się podoba, wiesz, dzisiaj jednak cały czas. Znaczy wybrane numery, wiadomo, nie? Non-stop lubię i Restart, to tak. No.
Dobre numery. A nie myślałeś, żeby tą płytę jakoś ponowić, że tak powiem, bo no mówię, no tekstowo ona idealnie by pasowała na te czasy teraz.
Ale wiesz, ona by pasowała na te czasy tobie, nie? Bo mi już nie. Ja już tak nie myślę i już bym, znaczy wiesz, o części z tych rzeczy myślę w ten sam sposób, ale nie odczuwam potrzeby, żeby o nich nawijać, nie? Robię nowy projekt i on jest aktualny teraz. Więc nie będę wznawiał.
Właśnie, a propos projektu, płyta, na której za produkcję odpowiedzialny jest Adam Ostrowski, Ostry. Powiedz coś więcej właśnie o tym projekcie.
No tak, no to jest duet MC producent, można powiedzieć, plus DJ. Ostry produkuje całą płytę, chociaż wcześniej fakt faktem miało być kilku producentów, ale tak się stało, że wiesz, że Robimy to jednak on bity, ja rapuję. A to jest płyta, kurczę, wiesz, to ciężkie pytanie, bo to jest taki mój przelot osobisty, bo ta płyta powstaje długo, to jest bardziej maraton, wiesz, niż sprint. I przez te półtora roku, jak ta płyta powstaje, to się tyle rzeczy u mnie zmieniło, że część numerów w ogóle wyniknęła z potrzeby chwili. Więc, ale z drugiej strony jest to takie, że myślę, że sporo ludzi przeżywa coś takiego, jak ja przeżywałem przez ten czas i że będą mogli coś wyciągnąć dla siebie. No jak chociaż jeden, wiesz, coś wyciągnie, to znaczy, że warto to robić, nie? To jest zajebiste wtedy.
Powiedz, jak wygląda współpraca z Adamem? Nie wiem, spotykacie się, jak on robi te bity, czy po prostu to wysyłacie sobie i tak naprawdę nie macie jakiegoś większego kontaktu ze sobą?
Zaczęło się w ogóle tak, że ja zadzwoniłem do Ostrego, zapytałem go, czy nie zrobiłby mi jednego bitu na płytę. No a potem przerodziło się to w to, że on mi tych bitów wysłał kilka, ja sobie wybrałem więcej niż jeden, potem on już stwierdził, że może zrobić całą płytę, że podoba mu się to, co ja robię, więc fajnie byłoby zrobić to razem. Wybrałem kupę bitów, bo byłem u niego kilka razy. Za pierwszym razem wziąłem tych bitów, nie wiem, ze 30. Później jeszcze cały czas mi jakoś tam bity dosyłał. A w momencie, w którym pojechaliśmy z Lemem na pierwszą sesję nagraniową, wszystkie bity zmieniliśmy. Po prostu na te, które nam pokazał na tej sesji i od razu nagraliśmy pierwszą połowę płyty do nowych bitów całkowicie, do innych niż te, do których pisałem, więc
Moje wersy to autentyk, widoki z wieżowca, gdzie bomba na pysk działa jak wariograf, celny jak strzały snajpera. Spostrzeżenia mam i puszczam w obieg. To mówię dla niektórych jak drzazga, która gwiazda pod paznokcie. Kładę wersy na papier, mam suche dłonie jak MC mają mokre palce, bo wysysają z nich historię. Podnieś ręce na raz! Łapy w górę, łapy, łapy w górę! Podnieś ręce na raz! Łapy w górę, łapy, łapy w górę! Podnieś ręce na raz! Łapy w górę, wszystkie łapy w górę! Podnieś ręce na raz! Łapy w górę! Wszystkie łapy w górę!
Wiemy już, jak pracujecie, jak wygląda praca nad tą płytą. Kiedy możemy się jej spodziewać zatem?
ja chciałem w listopadzie, nie wyjdzie. To jest tak, pierwszą połowę płyty mamy nagraną, 95% tekstów jest gotowych, bo pracuję nad outrem w tym momencie. I pewnie nagramy tą płytę jeszcze raz od początku, ale to będzie, wiesz, tam kwestia na przykład jednej doby, żeby nagrać całą płytę. I wtedy wyjdzie, wiesz. I nie mam jakiejś daty teraz. Teraz nie mam ciśnienia, bo zresztą przesłuchasz płytę, będziesz wiedział, czemu teraz nie mam ciśnienia. No, to jest na tej zasadzie.
Przez chwilę skupmy się na Huraganie. Pierwsza płyta, myślę, że też udana jak najbardziej, ale no dla wielu słuchaczy w Polsce powrót do lat 90., co po niektórzy mogli tego nie rozumieć. Jak ocenisz, znaczy wy ogólnie jesteście zadowoleni z odbioru płyty w Polsce?
I tak i nie, bo wiesz, z jednej strony fajnie by było, gdyby ta płyta lepiej się sprzedała, że więcej osób jej słucha, gramy więcej koncertów i tak dalej, ale z drugiej strony, jak już, wiesz, ktoś słucha Huraganu i podoba mu się to, to ja czuję, że to jest, wiesz, wierny fan, co nie? Że to są ludzie zakręceni, którzy też kochają boom bap i to jest dla nich, wiesz, to jest, oni to odbierają tak, że to jest ich i niekoniecznie trzeba to podawać dalej, wiesz, i z tego jestem zadowolony na przykład, ale z drugiej strony, tak jak mówię, no fajnie by było, gdyby więcej ludzi tego słuchało, no.
Zatem z Huraganem co dalej? Bo słyszałem, że kolejna płyta jest w drodze.
Tak, druga nasza płyta, to jest w sumie epka, wiesz, krótko, krótko grający materiał, już się tłoczy, bo wychodzi tylko na winylu, w Blunted Astronaut Records, to będzie jakaś tam seria chyba 300, nie pamiętam, 300 albo 500 sztuk. I to wychodzi w grudniu, a miało wyjść w październiku, ale wychodzi w grudniu. Wychodzi w grudniu i może coś zrobimy, żeby było jakaś rekompensata za to, że są 2 miesiące później, ale to nie zależy od nas, wiesz.
Powiedz jeszcze na koniec, jak z koncertami, czy jako Huragan, czy jako solowo Sensi? Czy często grasz koncerty w ogóle? Jak to wygląda? Czy zapraszają was ludzie w ogóle w Polsce?
No wiesz, co tak nas zapraszają, no jak to? Szału nie ma, tak? Nie, nie ten. Nie gramy co tydzień, nie gramy co 2 tygodnie, ale jak już gramy, zagraliśmy trochę tych koncertów, nie wiem, nie liczyłem, no to dajemy z siebie wszystko, jak gramy, wiesz. I to jest fajna opcja moim zdaniem. Teraz jedziemy w niedzielę do Gdańska, na przykład teraz grać koncert w Polmozbycie. Wiesz, zobaczymy, co będzie dalej. A solowe koncerty, no mam nadzieję, że wiesz, no kurczę, nie będę oszukiwał, chciałbym żyć z muzyki, tak? Nie wstawać rano do pracy i zrobię to, no po prostu.
Tego ci życzę z całego serca. Dziękuję.
Brooklyn Bridge, ceremonii mistrz, za plecami DJ, pod stopami scena, sprawdź sam, jak nam idzie. Nie gramy tydzień w tydzień, gramy dzień w dzień, od rana do wieczora w głowach hip-hop. Towar spin w OCB i przestaw się na relaks. Jak chcesz się wyluzować, możesz na mnie polegać, dobry MC. Dobra impreza, sprawa prosta, łagemce. Sprawa prosta, chcesz się wydostać, chcesz.
Ej! Ty sieje wiatr, ty zbiera burzę, 15 lat, gram w rap w chórze, falują wciąż ręce w górze. Rzadko chodzę w garniturze, raczej nie muszę, hoduję w sobie ciszę, tak leczy duszę. Przesiąknięty betonowym buszem, pozdro dla władców matmy, i syczących puszek. Siedzę sam w biurze, liczę fundusze, rap pensjarz powrócił, choć nie witam go nawet pastuszek.
Góral, mamy ten zaszczyt gościć ciebie dzień po premierze płyty, która ukazała się wczoraj na rynku muzycznym.
Tak.
Na początek powiedz, Jak wczorajsza impreza Release Party w Poznaniu.
No,
Szczególna dla ciebie, bo oprócz tego, że premiera płyty, do tego urodziny twojego syna. Jak było? Dobrze było?
grubo, grubo, grubo było dosyć poważnie, ale żyję. Jestem tutaj bęk. Fajnie, że jestem znowu w Częstochowie, zagramy dzisiaj imprezkę, chyba raz w roku jestem w Częstochowie. Zagramy pierwszą imprezę po premierze płyty, tak naprawdę. No i bęk.
Właśnie, twoja płyta, powrót do surowych, klasycznych brzmień rapowych. Ja osobiście słuchając, jak obejrzałem klip Chcę ci dać, nie wiem dlaczego tak naprawdę miałem takie skojarzenia, ale potem zaraz włączyłem sobie twój kawałek Cisza i ogólnie wróciłem do tych właśnie wcześniejszych płyt. Powiedz zatem, czy miałeś coś takiego w sobie, że chciałeś właśnie powrócić do korzeni rapu?
A po prostu miałem ochotę na bardziej klasyczne brzmienie. Nie zgadzam się za bardzo, żeby to był taki powrót w sensie, bo kawałek Cisza jest akurat z płyty Drewnianej Małpy Rock, która jest płytą mocno bounce'ową i klubową tak naprawdę. W ogóle nie jest jakoś oldschoolowo czy truskulowo brzmiącą. Za brzmienie jest też odpowiedzialny w dużej mierze pochodzący z tego miasta DJ HM, tamtej płyty. No tutaj mamy Tasty Beatsów, mamy Returnersów, mamy Cechę i Donatana. No i rzeczywiście jest samplowanie, ta płyta zupełnie inaczej brzmi, jest zupełnie inny mix i mastering również, bardziej taki surowy. No tak chciałem, no. Miałem po prostu ochotę to zrobić. Nagrywałem ostatnimi czasy mixtape'y i różne rzeczy nowocześnie brzmiące, podczas gdy kraj, w dużej mierze polska scena pozostawała przy klasycznym brzmieniu. Teraz wszyscy poszukują nowoczesności, to ja na przekór znowuż brzmię klasycznie.
Nie byłoby tego właśnie bez producentów. Mnie najbardziej zaciekawił kolektyw Tasty Beats, bo przyznaję się, że wcześniej nie słyszałem bitów od właśnie tego kolektywu. Powiedz coś więcej właśnie, jak doszło do współpracy z Tasty Beats.
Oni już byli na mojej poprzedniej płycie. Jak doszło do współpracy, to nie pamiętam, ale byli już na poprzedniej mojej płycie w jednym utworze, nie pamiętam <laughs> tytułu. W każdym razie, no chłopaki są z Warszawy, zajebiste siepią produkcje. No i myślę, że usłyszymy jeszcze ich u mnie, no już zacząłem pracę nad następnym albumem, także... Chcę ci dać co najlepszego mam w sobie, nie wiem dlaczego to robię, pewnie dlatego, że to wciąż siedzi w mojej głowie. Chcę ci dać co najlepszego, mogę ci dać. Chcę ci dać co najlepszego mam w sobie, nie wiem dlaczego to robię, pewnie dlatego, że to wciąż siedzi w mojej głowie. Chcę ci dać co najlepszego, mogę ci dać.
Nie często się zdarza, że widzimy najpierw klipy, później płytę. Czy to był, no przypuszczam, że to był typowy taki specjalny zamysł.
Tak, ja tak robię zazwyczaj. Wyszło 5 singli w sumie przed płytą. Czasy są takie, że muzyka nie sprzedaje się najlepiej i najważniejsze jest to, co sprzedasz od razu, że tak powiem. Preorder i plus pierwsze uderzenie sprzedaży płyty. Wiesz, mieszkamy w prawie 40-milionowym kraju, gdzie artyści cieszą się ze sprzedaży czegoś, co nazywa się złotą płytą i jest to 15 tysięcy egzemplarzy. No trudno powiedzieć, żeby to było coś, czego można wyżyć i żeby to była gra jakby warta zachodu tego typu sprzedaże. Ja jestem w tej szczęśliwej sytuacji, że no mam firmę, zajmuję się odzieżą, wydawaniem wielu tytułów i managementem, to znaczy no gram dużo imprez do tego i w ten sposób spięte te wszystkie rzeczy zusammen pozwalają mi żyć jako tako. Natomiast no, sprzedaże nie są jakieś superowe i chyba będą coraz gorsze. My przegapiliśmy jako kraj ten moment cyfryzacji legalnej nośnika i niestety polski odbiorca muzyki jest mocno przyzwyczajony do tego, że należy mu się to za darmo i bardzo trudno będzie to zmienić. No, nie wierzę tutaj w jakieś super cuda, chociaż oczywiście jest grono słuchaczy, którzy szanują artystów i kupują sobie kolekcjonerskie wydania płyt, bo to powoli jest kolekcjonowanie, bo słuchacze 15-letni w tej chwili to w domu może tata ma odtwarzacz kompaktów, a oni to już chyba dla nich naturalną formą jest MP3, także
Dobra, zatem życzę dobrego koncertu dzisiaj i kolejnych na trasie, która tak naprawdę dzisiaj się zaczyna.
no nie, no trasa trwa od jakichś 15 lat. No ale dzięki, no. Życz mi zdrowia.
Życzę ci tego.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia. Róbcie dzieci, róbcie hajs, bądźcie mili dla sąsiadów. PDG. Między prawdą a Bogiem, między faktem a mitem, dmucham zachodnim wiatrem, nurkuję z bitem. Mówi ogniowy śliter, alfabet mym dynamitem. Każdy z nas ma własny mikrokosmos. Każdy z nas ma w sobie ten wewnętrzny głos. I choć życie to trudne jest rzemiosło, to wciąż toczy, toczy się człowieczy los, a każdy z nas ma własny mikrokosmos. Każdy z nas ma w sobie ten wewnętrzny głos. I choć życie to trudne jest rzemiosło, to wciąż toczy, toczy się. Nieważne czy to ponton,
To na tyle dzisiaj. Na koniec chcieliśmy jeszcze was zaprosić na dwie imprezy, które już wkrótce w Częstochowie. Pierwsza z nich już w najbliższą sobotę, 24 listopada. Bitwa w Świętym Mieście, trzecia edycja turnieju b-boyowego. Tym razem odbędzie się w Zespole Szkół Samochodowo-Budowlanych przy ulicy Augustyna 3/7. Początek o godzinie 16. Za to w piątek 30 listopada w klubie Rura koncert Pocahontas. Focus, Rahim, DJ Bambus oraz Minix promować będą swój najnowszy krążek Rekontakt. Przed Pocahontas zagrają dwa częstochowskie składy, Tricolores oraz Wszystko Jasne. Na gramofonach standardowo DJ Gram. Po koncercie andrzejkowa edycja imprezy iLeague Hip Hop. Zapraszamy serdecznie.